Panowie,
Kompletnie mi kurwa za to.
panowie, proszę. Zostawicie go?
Ale on pije zero zero, panowie.
Zeroprocentowe piwo.
Za, kurwy, wy chuje jebane.
Panowie, zostawicie go? Zostawicie go? Przecież nic nie zrobił.
Ej, kurde.
No nic nie zrobił.
Ale on nic nie zrobił, panowie.
Panowie, nic nie zrobił, tak? Jak go puścicie, to on będzie spokojny. Proszę was, puścicie go, to będzie spokojny.
Panowie, ale on nic nie zrobił. On pił, on, on pił, on pił zero zero.
Puść się, powiedziałem!
Odsuń się.
Nie, nie.
Weź ten telefon i się odsuń.
Ej, przepraszam. To jest, to jest świadectwo.
Kładź się na glebę.
Co jest policja, kurwa, co robi y, z, z normalnymi obywatelami?
Puścicie go, to będzie spokojny, panowie. Nic nie zrobił.
Nic nie zrobił, on pił tylko piwo zero zero. Bezalkoholowe piwo pił. I wolno mu. O. Dobra, Mateusz, odpuść trochę, odpuść.
Odpuść, Mateusz.
Mateusz, odpuść.
Jestem spokojny.
No.
Ręka za plecy.
Mateusz, odpuść.
Druga łapa.
Oni byli ag- agresywni.
Drugą rękę.
Będziecie panowie dzisiaj na Facebooku.
Jestem spokojny.
Informuję pana, że jeżeli,
Dłuższego czasu.
Ale to nie, pan był agresywny, nie on.
jeżeli udostępni pan mi wizerunek, pociągnę pana do odpowiedzialności cywilnej.
On był, pan, pan był agresywny. On, on pił, on pił zero zero piwo.
Informuję pana.
No.
Jest cisza, spokój na tu.
Jest nagrane, jest nagrane, Mateusz, nie przejmuj się.
Panowie, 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 nie trzeba takich sytuacji.
Pijesz, świruję.
Bo nie trzeba takiej sytuacji. Po co ta nerwówka?
Przecież staliśmy sobie spokojnie.
No.
Zacha podjeżdżasz.
Nikt nie jest nerwowy.
Ale, ale jak nie, wyście by przyjechali.
Spokojnie.
Bo, mogę mu pociągnąć spodnie?
Dobra.
Tu jego jest dziewczyna.
To jest interwencja policji, kurwa.
Nie jest pijany.
Tak.
Nie jest pijany.
Siadaj.
To jest interwencja policji.
Siadaj. Siądź do radiowozu. Siadaj. Do radiowozu. Siadaj do radiowozu.
Pan zaczął przezywać go, nie on.
Siądź do radiowozu.
Dobra, wsiadaj, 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 spokojnie.
Panowie.
Informuję pana ponownie, na wypadek, jakby pan nie zrozumiał.
Ale ja rozumiem wszystko.
Jeżeli udostępni pan nasz wizerunek, pociągnę pana do odpowiedzialności cywilnej.
Ja, ja rozumiem wszystko. Nie ma problemu. A ja pana y, pociągnę do odpowiedzialności na komendzie.
Dobrze, proszę.
No. Zaraz dzwonię na komendę i... To jest interwencja policji, kurwa. zero zero piwo nawet nie wolno wypić.